Cześć, z tej strony Mateusz, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy drugiego sierpnia, właśnie jestem w trakcie talerzowania pod rzepak, po pszenicy, czyli pierwszy etap tutaj już jest za mną. Prac pożniwnych, znaczy no jeszcze nie za mną, ale w trakcie. Jeśli dobrze pójdzie, to tak planuję między dziesiątym a piętnastym sierpnia zacząć siać rzepak. No fajnie by było, jakby się udało. No i ogólnie sytuacja wygląda następująco, że ta działka ma być zasiana bezorkowo. Eee, tu jest bardzo płytko zrobione, ustawiłem talerzówkę bardzo płytko z tego względu, że możecie sobie nawet, o, no jest maksymalnie, widzicie, no nie wiem ile to będzie centymetrów, ale z sześć maksymalnie centymetrów, miejscami nawet płycej. Jest tylko delikatnie zruszone. Dlaczego tak płytko? Z tego względu, żeby nie przesuszać za bardzo wierzchniej warstwy gleby, bo nie zapowiadałem tutaj do opadów. Wczoraj był jakiś tam mały deszczyk, ale to tylko tyle, że porosiło. A nie zapowiadają na najbliższy tydzień dodatkowych opadów. No i później jak będę kultimerem uprawiał przed siewem, to wiadomo, żeby no było sporo wilgoci do tych wschodów. Bo jeśli na przykład uprawię głębiej, na powiedzmy około dziesięć centymetrów zalecane, czyli tam powiedzmy jak jest tona słomy, to jest dwa centymetry głębokości uprawy, to jest tak książkowo. Chociaż raczej nikt tego za bardzo nie przestrzega, bo no nie ma to większego sensu, takie głębokie rycie. Po jęczmieniu ozimym zrobiłem trochę głębiej, ale po jęczmieniu ozimym było no robione wiadomo już dawno temu. Jedna działka po jęczmieniu ozimym będzie zaorana, a druga działka po jęczmieniu ozimym tutaj zaraz obok yy, będzie zrobiona yy, też bezorkowo, bo to jest ciężka ziemia. Ogólnie ta działka, czy ta działka po jęczmieniu ozimym jest nieorana od pięciu lat. Tutaj było dwa lata temu siane w strip-tillu, w technologii strip-till rzepak. W tym roku postanowiłem, że jej nie założę. Znaczy w zeszłym roku ta działka była w ogóle zaorana, yy, z tamtej strony było zaorane i do połowy było niezaorane i tam było, od tamtej strony było kultimerem, tutaj było kwernelandem orane. E, Dlaczego pół działki było zaorane, a pół niezaorane? Z tego względu, że zepsuł się pakomat, yy, wysiadło łożysko na pakomacie po prostu, no i założyliśmy kultimera i na drugi dzień się zrobiło kultimerem po prostu na szybko i później się siało na kolejny dzień. Jest nowy siewnik, jest nowa redlica, także myślę, że nie ma co się bać tych wschodów za bardzo, bo jest redlica z rolką dociskową. Rolka dociskowa wiadomo, powoduje lepszy podciąg, jest wał też gumowy, klinowy, pierścieniowy, który też właśnie robi lepszy podciąg. Także dobra, lecimy. Mam tutaj autotraka, Uruchomionego, zainstalowanego na John Deere, już talerzowałem po jęczmieniu na autotraku. I teraz yy, został mi ostatni tydzień pracy John Deere'em na autotraku. Pod koniec tygodnia zakładam autotraka na Claasa. Yy, no i już wiadomo, będzie, no trochę źle, źle go włączyłem. Yy, no i wiadomo, później będzie siew na autotraku. Autotrak mam ustawiony na prostą A B, pod lekkim skosem. Yy, Młócone było w tą stronę, czyli pod skosem w tą stronę. Że działka jest kwadratowa, to skos bardzo fajnie się robi. Są takie działki, wiadomo, że są długie i wąskie. To wtedy skosu nie robię po prostu na tym polu, bo nie ma sensu. Później wchodzi za dużo klinów. No i no źle się po prostu uprawia. No i dobra, mała zmiana perspektywy kamery. Tutaj zobaczycie sobie na bocznym panelu, co jak wykonuję. Fotel sobie mogę obrócić, teraz jest autotrack, także jak najbardziej można się... No to niestety ten silnik przeszkadza trochę. No słabo jest to zaprojektowane, powiem wam. To jest jedyna wada tej kierownicy. Znaczy, ta kierownica elektryczna ma dwie wady moim zdaniem. Pierwsza wada jest taka, że stawia duży opór, e, to znaczy jest silnik tutaj na dole, jest przekładnia pasowa, e, ten pas napędza nam koło, koło kierownicy e, i niestety stawia dosyć duży opór. Ja wiem, że na przykład Trimble, e, Trimble ma najlepsze kierownice na rynku elektryczne, tak mówią przynajmniej ludzie. E, nie wiem, nie użytkowałem, ale kolega ma Trimbla, mówi, że dosyć lekko chodzi, nie ma jakiejś dużej różnicy w oporze. E, no i sama kierownica ma silnik pod kolumną kierowniczą, nie ma dodatkowo tutaj na dole jakiejś kopuły. E, no niestety to jest różnica, to jest wada autotraka. E, zaletą jest to, że prowadzi bardzo precyzyjnie. Ostatnio na Facebooku zrzuciłem post, że mam problem z ustawieniem kierownicy do Catrosa, do wysokich prędkości pracy. No i powiem wam, że opanowałem technikę właśnie tutaj ustawień. Przynajmniej tak mi się wydaje, czasami o, teraz zeszło do piętnastu centymetrów, bo było wiadomo, lekkie zaniżenie, wpadło koło w bruzdę, znaczy nie w bruzdę, tylko w ścieżkę, a tak to cały czas się zero, dwa, trzy, cztery centymetry odchyłki. Na środku to jest odchyłka od ścieżki naprowadzania, czyli to nie jest błąd anteny, błąd tej właśnie anteny, czyli tutaj w moim przypadku sygnał R T K, to jest do dwóch, trzech centymetrów, bodajże dwa i pół chyba centymetra, coś takiego. I to jest stały, stały błąd, który się waha powiedzmy od zera do dwóch i pół centymetra. Co do ustawienia autotraka, później na kamerce pokażę, jak sobie to poustawiałem, może komuś się przyda. Jak ktoś ma kierownicę A T trzysta, pracuje praktycznie wzorowo ta kierownica, tu już chyba nic więcej nie, nie poprawię. No czasami są właśnie, jak wpadnie mi w ścieżkę, to są większe odchyłki do piętnastu centymetrów, ale no piętnaście centymetrów przy talerzowaniu, no to nie ma tragedii ogólnie. Nie jest źle. Jest takie forum talk kropka new a g talk kropka com. Kiedyś tam jakimś przypadkiem znalazłem sobie w internecie. No i tam właśnie ktoś napisał Co trzeba, jak poustawiać, żeby właśnie ta kierownica w miarę fajnie prowadziła przy wyższych prędkościach. Bo ktoś tam akurat jej używał do oprysku dwadzieścia kilometrów na godzinę. No wiadomo, ja dwadzieścia kilometrów na godzinę nie jadę. Ale jadę piętnaście, no i też nie pryskam, talerzuję, no ale powiedzmy, no jak już jest ta prędkość wyższa, to same ustawienia kierownicy są bardzo zbliżone, niezależnie od tego, z jaką maszyną jedziemy. No chyba że jedziemy z rozsiewaczem do nawozu, gdzie przód jest mocno odciążony i wtedy przednia oś nam ma po prostu lata na lewo i na prawo, ale w tym przypadku to raczej nie występuje, albo w minimalnym stopniu występuje, bo no talerzówka też jednak ma jakieś większe dociążenie na tylną oś powoduje, a mniejsze na przednią. Nawet ta półzawieszana właśnie, szczególnie to widać na uwrociach, na przykład jak uniosę talerzówkę i na przykład skręcę agresywnie, to jednak przód mi trochę ucieka na uwrociach. W przyszłym tygodniu, jak dobrze pójdzie, chciałbym zacząć siać w rzepaku. Najpierw zacznę siać bezorkowo, później zacznę siać orkowo. No i myślę, że wschody powinny być nie, nie najgorsze. Po kultimerze rzepaku jeszcze nie siałem, także zobaczymy, jakie błędy popełnię w pierwszym roku. Na pewno pierwszym błędem, który już teraz popełniłem, jest to, że nie mam rozrzutnika plew przy kombajnie. No rozrzutnik plew to jest fajna sprawa. Szczególnie jeśli siejemy bezorkowo, no to jednak to jest samosiewy, później są równomiernie rozłożone na całej szerokości headera kombajnu. Ale ja można sobie z tym poradzić bardzo fajnie. Muciłem pod skosem te pole, także jak muciłem pod skosem, teraz też talerzuję w drugą stronę pod skosem, więc te resztki pożniwne w jakiś sposób, no talerzówka specjalnie nie rozciąga tych resztek pożniwnych, ale kultimer czy siewnik fajnie to rozciągną, bo siewnik ma też broń aktywną, włókę, włókę można trochę opuścić niżej i później to tak bardziej pcha tą ziemię przed sobą. Kultimer też w jakimś stopniu tam rozciąga te resztki pożniwne, czy może samosiewy minimalnie też rozciągnie te, które ewentualnie nie powschodziły. No Catros raczej działa jak... Talerzówki ogólnie to jest bardziej działają jak pług podorywkowy, czyli one bardziej, one mieszają tą glebę w jakimś tam stopniu, ale one bardziej ją przewracają. A gruber, czy tam kultywator ścierniskowy, czy jak zwał, tak zwał, kultimer, on tą glebę bardziej właśnie miesza i przed sobą tak jakby pcha, a talerzówkę po prostu w bok przesuwa i odwraca w jakimś tam minimalnym stopniu, ale też ją fajnie miesza. Nie jest to efekt mieszania może tak intensywny jak po kultimerze na przykład, ale ja jestem z efektu zadowolony. Wydajność pracy jest dużo lepsza w talerzówce jak w gruberze. Także ja bym talerzówki nie zamienił w każdym bądź razie na, na gruber, jeśli chodzi o uprawy pożniwne, ścierniskowe. No i grubera nie ustawimy niestety tak płytko jak talerzówki.
W zeszłym roku uprawiałem właśnie kultimerem na próbę ze skrzydełkami. W ogóle skrzydełka to jest pomyłka, ja wam powiem, już lepiej bez skrzydełek uprawiać jest, uprawki pożniwne robić. Bardzo nierówno jest na polu po skrzydełkach, które mamy przy kultimerze. No słabo to wyszło. Było sucho, także tym bardziej po Catrosie lepiej to pole wyglądało. Przynajmniej mi się bardziej podobało. Także kultimer do uprawy przedsiewnej głębokiej, Catros do uprawy pożniwnej płytkiej. Tak to w moim przypadku wygląda. Słoma jest też całkiem nieźle pocięta, no nie jest wiadomo, to może jakiś rewelacyjny efekt cięcia, bo sieczkarnia w Medionie nie jest jakiejś, nie jest jakiejś najwyższej półki. W Medionach chyba nie było w opcji większej ilości noży. No są, trafiają się takie właśnie mm, dłuższe kawałki słomy, ale nie ma tragedii, nie ma tego dużo. Także myślę, że będzie dobrze. Pozdrowienia dla Kuli, też coś tam mi doradził w uprawie bezrokowej. Na co zwrócić uwagę, chociaż dużo mi nie powiedział, bo stwierdził, że ja już wszystko wiem. Pozdrowienia dla ciebie, Kula. No wszystkiego nie wiem akurat na temat uprawy bezrokowej, jestem żółtodziobem, bo Kula już to robi bodajże piętnaście lat, jeśli dobrze pamiętam. Także już tutaj ma duże doświadczenie w tym temacie. No głównie tutaj trzeba zwracać, zwracać uwagę na samosiewy, żeby pilnować tych samosiewów. To jest najważniejsze. No i pod skosem uprawiać, wiadomo, żeby te resztki pożniwne w jakimś stopniu tam rozciągnąć, żeby te ścieżki zarównać, żeby to było zrobione tak, no tip-top. Mam do was ogólnie jeszcze małą prośbę. Napiszcie w komentarzach, e, która perspektywa kamery wam się najbardziej podoba. Czy może podoba wam się na przykład taki miks, e, e, taki miks perspektyw, czyli na przykład teraz z głowy, poprzednio było z e, tylnej szyby, na początku filmu e, z ręki moja twarz. Nie czuję parcia na szkło, ale wiem, że przekaz takiego filmu, gdzie widać twarz, jest dosyć bardziej e, czytelny może. No po prostu muszę się z tym obyć, przyzwyczaić. E, kilka filmów nagram, pewnie to będzie e, dużo łatwiejsze dla mnie. E, jeśli wam się podoba, no to będzie jeszcze więcej nagrywania. E, no trzeba wprowadzić jakąś tam w miarę... Nie obiecuję wam regularności na kanale, bo tego nie jestem w stanie wam obiecać. E, ale na pewno no będę wrzucał te filmy. Myślę, że przynajmniej jeden, dwa w miesiącu. Jeszcze coś dla was nagram z mucenia pszenicy, bo jeszcze w ogóle po żniwach nie jesteśmy. Zostało około dwadzieścia hektarów pszenicy do wymucenia. Także kolejny vlog będzie ze żniw pszenicznych. Tutaj jest też ciekawa właśnie w tym roku sprawa na temat plonowania poszczególnych odmian. W ogóle z plonowaniem pszenicy czy rzepaku w tym roku dużo zależało od odmian. Moja sprawdzona odmiana, ulubiona Findus, niestety troszkę mnie w tym roku zawiodła. Nie jestem do końca z niej zadowolony.
W ogóle nie trzymię parametrów za bardzo. No i przepraszam was za to, że filmy są z opóźnieniem, ale niestety no montuję film do pierwszej, do drugiej w nocy, no i potem rano znowu trzeba wstać, także no montaż filmu to nie jest tak, że wiecie, godzinka, dwie i zmontowany. Ja staram się to robić perfekcyjnie, żeby to w miarę wyglądało, żebym po prostu za parę lat się mógł tym e, pochwalić, a nie się wstydzić tym. No to myślę, że do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć. A no jeszcze wam miałem pokazać ustawienia autotraka, zapomniałem tego zrobić. E, czułość kierowania sto pięć, czułość namierzania sto czterdzieści, ustawienie zaawansowane, czułość śledzenia sto dwadzieścia, czułość kursu siedemdziesiąt pięć, trasa kursu sto dwadzieścia, czułość krzywizny dziewięćdziesiąt pięć i luz kierowania zero. To są ustawienia, które wyczytałem sobie na amerykańskim forum i trochę je przerobiłem, tak po mojemu. To znaczy tak, zwiększyłem czułość kierowania na sto pięć, bo oni zalecali osiemdziesiąt. Moim zdaniem to jest za mało, bo kierownica za późno reagowała, za wolno reagowała i były duże odchyłki od linii namierzania, od linii prowadzenia. Czułość namierzania też zwiększyłem na sto czterdzieści, bo jak zrobiłem na przykład na sto dziesięć, sto dwadzieścia, to ona potem długo wchodziła na tą linię i był duży błąd właśnie na początku namierzania ścieżki. Czułość śledzenia sto dwadzieścia była zalecana, ja zrobiłem sto trzydzieści, bo jednak lepiej trzyma się tej ścieżki, rzadziej od niej odbija. Czułość kursu siedemdziesiąt pięć, kurs, czyli to jak nam bardzo przód maszyny rzuca na lewo, na prawo, to zmniejszyłem, bo z początku jak talerzowałem po jęczmieniu miałem ustawione na sto dwadzieścia i tak tym przodem rzucało niepotrzebnie, że, że ustawiłem na siedemdziesiąt pięć i jest dużo lepiej. Trasa kursu sto dwadzieścia to jest ustawienie, które powoduje prawdopodobnie, tutaj do końca pewien nie jestem tego, jeśli tylna oś jest mocniej dociążona, a przednia mniej i przednia jest powiedzmy lżejsza i bardziej ma tendencję do pływania na lewo, na prawo, to trasę kursu trzeba troszkę zwiększyć. Ja ją zwiększyłem ze stu do stu dwudziestu. No i czułość krzywizny dziewięćdziesiąt pięć, czyli to jest to, jak mam ciągnik na zakrętach nam nachodzić, czy bardziej właśnie ma być nadsterowny, czy podsterowny na zakrętach, także może ktoś z tego skorzysta. Ja tego używam do prędkości piętnaście kilometrów na godzinę, bo tak talerzuję, znaczy dokładnie autotrack mi pokazuje czternaście i pół kilometra na godzinę. To już by było na tyle. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.